Moi drodzy, jestem w tym momencie w trakcie smarowania przełączników mechanicznych do klawiatury, które później i tak pewnie jeszcze ze 100 razy w innych projektach wykorzystam, bo mi się całkiem podobają. Natomiast nie o tym, czy mi się podobają switche, ale o czymś innym. W czasie realizacji tej czynności stwierdziłem, że przecież ani razu nie skupiłem się bezpośrednio na kanale na smarowaniu przełącznika. I dzisiaj ten błąd naprawiam, no bo jak nasmarować switcha, żeby zrobić to w miarę poprawnie, albo inaczej, jak podejść do kwestii smarowania, na co zwrócić uwagę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. O tym postaram się Wam dzisiaj opowiedzieć, więc zapraszam do oglądania, zapraszam również do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie być na bieżąco, do zostawienia lajka, jeżeli ten materiał okaże się pomocny, żeby szedł szerzej, dalej, no bo wiecie, lajki to zasięgi, komentarze mile widziane, subskrypcja już wspominałem, ale zależy mi również, żebyście wpadli na Instagrama, na TikToka, a przede wszystkim na Discorda, bo na Discordzie jest mnóstwo osób, które nie tylko switche smarują, ale robią inne cudawianki dotyczące klawiatur, więc tam warto po prostu być. A my przejdźmy do meritum dzisiejszego filmu. Rzecz podstawowa na starcie. Po co smarujemy switche? No przede wszystkim po to, żeby późniejsze doświadczenia z użytkowania klawiatury były pozbawione pewnych niepożądanych cech. Faktycznie człowiek nie wie, jak wiele traci, póki sam nie przekona się na własnej skórze o wartości takiego przesmarowania. Nawet tańszy w rozumieniu słabszy przełącznik zyska na takiej operacji. Przykładowo taki Feker Airy, czyli liniowy switch, który pozostaje stosunkowo szorstki, a poza tym jego sprężyna pinguje przy aktywacji, co w klawiaturze daje później nieprzyjemny efekt. Chcemy natomiast, aby praca była gładka i satysfakcjonująca oraz aby właściwości akustyczne zostały poprawione. No i wiadomo, to co Wam dzisiaj pokażę, to jedna z wielu metod smarowania. Temat bardzo indywidualny, więc w sieci znajdziecie mnóstwo sposobów, mnóstwo technik. Sam ostatnio eksperymentuję, ale dzisiaj pokażę Wam coś spraktykowanego przez siebie w dłuższej perspektywie. No ale dzisiaj smarowane fekery to są przełączniki liniowe. Zresztą, jeżeli oglądacie ten kanał częściej, to wiecie, że jestem zdecydowanym zwolennikiem switchy liniowych, a są inne typy, mianowicie kliki i tactile. Smarowanie switchy kliki. No tego w żadnym wypadku nie będę zalecał, ponieważ błyskawicznie może on zatracić swoje właściwości, dla których takowy switch wybieracie. Zabawa z taktajlami to temat, który pozostawiłbym jako rzecz dedykowaną wedle uznania, chociaż ponownie należy pamiętać, aby nie utracić bumpa, aby nie utracić faktycznej właściwości switcha, za którą go pokochaliśmy. Do tego więc odniosę się później. Aby przesmarować switcha, potrzeba Wam następujących rzeczy. Switch opener lub też penseta do otwarcia przełącznika, smar. Tutaj rodzajów jest wiele, popularny Krytox 205G0, Superlube. Na Discordzie ktoś Wam z pewnością sprzeda dobry smar w rozsądnej cenie, więc zapraszam do nas. Pędzelek. Najlepiej cienki, aby odpowiednio rozprowadzić smar po switchu, po poszczególnych elementach.
Może Wam się przydać również chwytak jubilerski, który już dawno temu fani klawiatury zaadaptowali na swoje potrzeby i pomaga on w przytrzymaniu drobnych elementów. To są narzędzia moim zdaniem podstawowe. Jeżeli jednak chcecie uszeregować, no i przy okazji poniekąd przyspieszyć pracę, dobrą opcją może być stacja do smarowania, do tej, którą widzicie w tym momencie, linka macie w opisie, no i foliowa torebka albo małe pudełeczko do baglubingu sprężyn. No więc przejdźmy do samego smarowania naszego liniowca. Przede wszystkim należy użyć switch openera albo pensety, aby otworzyć korpus naszego przełącznika. Następnie rozdzielcie delikatnie przełącznik na poszczególne elementy z uwagą, aby przede wszystkim sprężyna Wam nie odskoczyła i nie uciekła powiedzmy gdzieś pod biurko. Aktualnie macie cztery elementy. Dolną obudowę, czyli bottom housing, górną, czyli top housing, stem, będący właśnie tym ruchomym segmentem, no i sprężynę. Zacznijcie od nasmarowania dolnej części korpusu. Tym samym weźcie niewielką ilość smaru i rozprowadźcie go po szynach, w które trafia stem. Zależy nam na gładkiej powierzchni pozbawionej nadmiaru smaru. Nie przesadzajcie, bo zawsze lepiej dosmarować switcha niż później go czyścić i przeprowadzać cały proces od nowa. Chcemy zwyczajnie wyeliminować tarcie. Pozostały po takim smarowaniu pędzelek wciąż ma odrobinę smaru na sobie, więc możecie delikatnie otrzeć go o dwie wypustki na blaszce, no i dookoła bolca w centrum naszej obudowy. Pamiętajcie, jest to metoda dedykowana switchowi liniowemu. Kolejnym etapem jest smarowanie sprężyn, które wywołują nieprzyjemne pingowanie. W tym wypadku na bazie pojedynczego switcha zależy nam na nasmarowaniu górnego i dolnego zwoju niewielką ilością smaru. Tutaj jednak obawy o delikatnie większą ilość bądź też jakieś białe naleciałości, które pojawią się na sprężynie, nie powinny Was zbytnio dopadać. Sprężyna całkiem nieźle znosi troszkę więcej smaru. Dokładnie objedźcie wnętrze i zewnętrze sprężyny. Następnie osadźcie ją pensetą na switchu, no i dosmarujcie także górny zwój, który wcześniej mógł powodować jakieś komplikacje, mogło być to trochę bardziej uciążliwe, dlatego zalecam najpierw założyć tą sprężynę dołem, spodnią częścią nasmarowaną, a następnie właśnie przesmarować tą górną. Pamiętajcie jednak, że tutaj jest również inna metoda. Przy wielu switchach najlepiej rozdysponować elementy na przykład na takiej stacji do lubowania, a sprężyny wrzucić do foliowej torebki albo pudełeczka wraz z odpowiednią ilością smaru. Następnie potrząsacie sprężynami, aż te wypluskają się odpowiednio w smarze. Zawsze także możecie w tej ostatniej fazie wmasować smar przez torebkę, jeżeli obawiacie się o dokładność takiego smarowania. Splątane sprężynki bardzo łatwo rozdzielicie, obracając je w przeciwnych kierunkach. Zaoszczędzicie tym samym masę czasu, a sprężyny nadal będą, uwierzcie mi, dokładnie przesmarowane, no i pozbawione pingowania. Z kolei nadmiar smaru, który gdzieniegdzie może się osadzić, zawsze warto ściągnąć pędzelkiem, aby wyeliminować przykładowo przelubowanie sprężyny. Pozostał nam stem, czyli element, któremu wypada poświęcić trochę więcej uwagi. Jest on niewielki i to tutaj najlepiej skorzystać z chwytaka, aby na krzyżu osadzić jego ścisk. Dzięki temu łatwiej będzie Wam dosmarować slider oraz ścianki. Ponownie nakładacie na pędzelek bardzo niewielką ilość smaru i następnie rozprowadzacie go zarówno po ściankach bocznych, jak i wystających nóżkach. Zależy nam na braku jakiejkolwiek białej naleciałości, tego się wystrzegajcie. Całość po prostu ma być lśniąca, no i dokładnie przesmarowana z każdej strony. A co z top housingiem? Owszem, można go przesmarować także w zakresie punktów kontaktu ze stemem. Prywatnie tego miejsca nie smaruję, natomiast są osoby wykonujące taki myk, co ma za zadanie lekko wyciszyć odbicie, no i wygładzić punkt tarcia. Generalnie wspominam o tym, ale sami musicie spraktykować, czy jest to dla Was game changer, czy niekoniecznie, przykładowo na jednym switchu. Jeżeli proces smarowania w ogóle przebiegnie pomyślnie, a myślę, że już Wam się to udało, to nakładacie stem na sprężynę, no i możecie zamknąć switcha, uważając przy okazji na odpowiednie nałożenie górnego housingu, aby nic się nie zaklaszczyło. I gotowe. Tak oto, moi drodzy, przesmarowaliśmy jeden przełącznik, a takich przełączników do klawiatury musimy mieć kilkadziesiąt. Czy jest to zatem proces ślamazarny i być może trochę nudny? No moim zdaniem tak, jak diabli, więc warto sobie go w jakiś sposób uzupełnić, albo serialem, albo grą mobilną, albo filmem, albo muzyką, czymkolwiek, co trochę tą rutynę przesmarowania każdego jednego switcha zaburzy. Jak można w ogóle smarowanie przyspieszyć? No tak jak wspomniałem, baglubing, więc wrzucacie wszystkie sprężyny do torebki, nie musicie z każdą jedną bawić się oddzielnie, wszystkie wyciągacie z woreczka czy tam z pojemnika przesmarowane w tym smarze, w którym się obtoczyły. Kolejna rzecz, stacja do smarowania. Początkowo podchodziłem do tego dosyć sceptycznie, ale teraz uważam, że rzeczywiście jest to rzecz, która przede wszystkim porządkuje działanie, no i dzięki temu, przynajmniej moim zdaniem, wychodzi to znacznie sprawniej, aniżeli w momencie, gdy macie rozgardiaż na biurku. Do mnie to przemawia, do Was nie musi, więc po prostu warto sobie gdzieś tam samodzielnie przekalkulować, czy opłaca Wam się taki zakup, czy niekoniecznie. Wydaje mi się, że to jest szczególnie dobre rozwiązanie, jeżeli bardzo dużo switchy i często te switche smarujecie. A ostatnia rzecz, mianowicie można wybrać inną metodę smarowania. Sam przykładowo już kilkukrotnie trafiłem na YouTubie na metodę, gdzie osoby pomijają bottom housing i skupiają się wyłącznie na stemie oraz sprężynie. Zweryfikowałem to u siebie na jednej klawiaturze eksperymentalnie i muszę przyznać, że rzeczywiście to smarowanie przebiegło całkiem sprawnie, znacznie krócej, a jednocześnie efekt jest przyjemny, aczkolwiek no to jest kwestia Waszych wyborów, Waszych preferencji, a być może natraficie na jeszcze jakąś inną metodę, dajmy na to u nas na Discordzie, więc zapraszam tam, skontaktujcie się ze specjalistami, oni z pewnością Wam coś doradzą. Miałem również wrócić do switchy Tactile. Tak jak mówiłem, to sprawa dosyć delikatna. Jeżeli już podejmujecie się smarowanie tego typu switcha, to im mniej smaru, tym lepiej. Skupiłbym się wyłącznie na sprężynie, która wiadomo może pingować, no i na sliderze. Pominięcie nóżek i lifa jest wskazywane w wielu poradnikach jako raczej dobra praktyka. W końcu nie chcecie zrobić liniowca z Tactile'a, a zachować jego strukturę, jednocześnie pozbywając się pingowania czy szorstkości. Są jednak oczywiście wyjątki od reguły, no i w trakcie rozmowy z Krzewem stwierdził on, że lif i nóżki można przesmarować smarem o niższej gęstości. To jednak musicie na przykład spraktykować na jednym switchu, zobaczyć, jak wam to wyjdzie, no i wtedy stwierdzicie, czy taki efekt was zadowala, czy niekoniecznie.
Także co, moi drodzy, to wszystko ode mnie na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, a jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, żeby przy okazji całość poszła do szerszej publiczności. Zachęcam również do subskrypcji tego kanału, do wpadania na Instagrama, na Discorda, na TikToka. A my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Miejmy nadzieję, że będą równie ciekawe. Także trzymajcie się. Cześć!